Cześć, ja nazywam się Joanna Pelczyńska-Fryske i witam Cię w podcaście Niemiecki Fyrtel, w którym pokazuję, że niemiecki wcale nie jest trudny, no i na pewno, że nie jest nudny. Czasami mówię o gramatyce, czasami o słownictwie lub o tym, jak tych magicznych słówek można się nauczyć. Jeśli taka tematyka jest dla Ciebie interesująca, to zapraszam Cię do słuchania. Cześć! Dostałam od Was tyle wiadomości z zapytaniami o kontynuację podcastu, że jedyną słuszną odpowiedzią na nie będzie próba jego wznowienia. Wielu pytało, czy planuję wznowienie nagrywania, czy w ogóle planuję jeszcze nagrywać, ale ja zawsze tłumaczyłam, że teraz moja sytuacja rodzinna uległa dramatycznej zmianie, chociaż słowo dramatyczna jest błędne, drastycznej zmianie, bo jest to zmiana pozytywna oczywiście. Co nie zmienia faktu, że czasu mam bardzo mało. Ale cóż, nowy rok, nowa ja, może uda się akurat wrócić do regularnego nagrywania. Miejmy nadzieję, że nie będzie to kolejne postanowienie noworoczne, po którym w lutym zostanie tylko wstydliwe wspomnienie. Jednak musicie wiedzieć, że kiedy siedzę nad pustą kartką i zastanawiam się nad tematem odcinka lub kiedy siedzę w pustym pokoju sama i nagrywam, to nie mam tej świadomości, że słucha go tak wiele osób. A z waszych wiadomości wynika, że jest was naprawdę bardzo sporo i że wielu z was te moje odcinki, to moje gadanie bardzo pomogło rozwiać wiele wątpliwości gramatycznych. Mnie to oczywiście bardzo cieszy. Co nie zmienia faktu, że trudno jest mi w to uwierzyć, ale każda wasza wiadomość utwierdza mnie w przekonaniu, że jednak warto nagrywać ten podcast. Dzisiejszy odcinek pojawia się na początku nowego roku, uwaga, 2023, też nie mogę w to uwierzyć. Lista tematów, które uzbierały się w ciągu mojej przerwy, jest ogromna, ale dziś porozmawiamy o znakach zodiaku. Temat, myślę, pasujący do początku roku. Chyba każdy z nas czytał kiedyś horoskop, a początek roku jest takim czasem, kiedy wielu z nas zastanawia się, co przyniesie ten kolejny rok. A czy horoskop prawdę nam powie? Nie mnie to oceniać. Co nie zmienia faktu, że czytałam kiedyś horoskopy, może nie jakoś regularnie, ale kilka przeczytałam. Postanowiłam jednak, że ten odcinek wzbogacę o cechy charakteru.
przypisywane do określonych znaków zodiaku. Tak byśmy wynieśli z tego odcinka coś więcej niż nazwę swojego znaku zodiaku. Ok. Samo słowo znak zodiaku to das Sternzeichen. Das Zeichen to znak, das Zeichen. A der Stern to po prostu gwiazda. My mamy znaki zodiaku, a Niemcy mają gwieździste znaki. Das Sternzeichen. Bardzo ładna nazwa. Jeśli chcemy wiedzieć, jaki ktoś ma znak zodiaku, to zapytamy: Was für ein Sternzeichen bist du? Was für ein Sternzeichen bist du? Lub in welchem Sternzeichen bist du geboren? Ale was für ein Sternzeichen bist du? Możemy wtedy powiedzieć: ich bin Krebs, Löwe i tak dalej. Ale o znakach zodiaku zaraz. Das Sternzeichen. Pierwszy znak zodiaku to Wassermann. Wassermann, czyli łatwo się domyślić, wodnik. Wassermann. Uwaga, opis. Der Wassermann ist besonders tolerant und versucht, jeden Menschen zu verstehen, ohne ihn zu bewerten. Czyli wodnik jest szczególnie tolerancyjny i próbuje rozumieć każdego człowieka, nie oceniając go. Der Wassermann ist besonders tolerant und versucht, jeden Menschen zu verstehen, ohne ihn zu bewerten. Wassermann, der Wassermann. Kolejny znak zodiaku to Fische. Sternzeichen Fische. Fische sind besonders hilfsbereit und mitfühlend. Sie können nicht mit den schlechten Seiten des Lebens umgehen und verschließen seine Augen häufig vor der Realität. Ryby są szczególnie pomocne i empatyczne, jednak nie umieją pogodzić się ze złymi stronami życia i często zamykają oczy przed rzeczywistością. Fische sind besonders hilfsbereit und mitfühlend. Sie können nicht mit den schlechten Seiten des Lebens umgehen und verschließen seine Augen häufig vor der Realität. Mamy już Wassermann i Fische, wodnik i ryby. Następnie czas na barana, czyli der Widder. Zu den Eigenschaften des Sternzeichens Widder gehören Ehrgeiz und Disziplin. Zu den Eigenschaften des Sternzeichens Widder gehören Ehrgeiz und Disziplin. Baran, czyli der Widder. Kolejny byk, Stier. Stier. Das Sternzeichen Stier zeichnet sich durch Eigenschaften wie Zuverlässigkeit und Einfühlsamkeit aus. Der Stier ist geduldig und friedsam. Osoby spod znaku byka cechują takie cechy jak rzetelność i empatia. Byki są cierpliwe i nastawione pokojowo. Das Sternzeichen Stier zeichnet sich durch Eigenschaften wie Zuverlässigkeit und Einfühlsamkeit aus. Der Stier ist geduldig und friedsam. Geduldig und friedsam, geduldig, cierpliwy.
Kolejny Zwillinge, czyli bliźniak, bliźniaki, Zwilling. Zwillinge stehen gerne im Scheinwerferlicht und es fällt ihnen leicht, andere Sternzeichen zu unterhalten. Czyli osoby spod znaku bliźniak lubią stać w świetle reflektorów i przychodzi im łatwo zabawiać inne znaki zodiaków. Zwillinge stehen gern im Scheinwerferlicht und es fällt ihnen leicht, andere Sternzeichen zu unterhalten. Der Zwilling ist besonders intelligent, lustig und sozial kompetent. Czyli bliźniaki są szczególnie inteligentne, wesołe i mają wysokie kompetencje społeczne. Der Zwilling ist besonders intelligent, lustig und sozial kompetent. Uwaga, teraz mój znak zodiaku, czyli Krebs. Zobaczmy, co mówi horoskop na mój temat. Der Krebs ist besonders loyal und kümmert sich aufopfernd um die Menschen, die er liebt. Dieses Sternzeichen geht mit ihnen sicher durch dick und dünn. Czyli raki są szczególnie lojalne i w taki ofiarny sposób opiekują się ludźmi, których kochają. I ten znak zodiaku jest z nimi na dobre i na złe. Der Krebs ist besonders loyal und kümmert sich aufopfernd um die Menschen, die er liebt. Dieses Sternzeichen geht mit ihnen sicher durch dick und dünn. I uwaga! Krebse sind aber auch hochsensibel und können schnell mal schlechte Laune entwickeln, die sie dann sofort auf ihre Mitmenschen übertragen. Czyli raki są wysoce wrażliwe i często szybko może się wytworzyć u nich zły humor, który natychmiast przenoszą na ludzi z otoczenia. Nie potwierdzam, nie zaprzeczam, ale nie ukrywam, że coś w tym jest. Krebse sind aber auch hochsensibel und können schnell mal schlechte Laune entwickeln, die sie dann sofort auf ihre Mitmenschen übertragen. Niestety. Następny bardzo ciekawy znak zodiaku to Löwe, czyli lew, Löwe. Löwen sind besonders charismatisch, czyli lwy są szczególnie charyzmatyczne. Sie verstehen es, jeden in gute Laune zu versetzen, czyli potrafią wprowadzić każdego w dobry humor. Sie verstehen es, jeden in gute Laune zu versetzen. Dieses Sternzeichen macht das Leben ein bisschen bunter. Ten znak zodiaku sprawia, że życie jest troszkę bardziej kolorowe. Dieses Sternzeichen macht das Leben ein bisschen bunter. Kolejny znak zodiaku Jungfrau, czyli panna. Słowo Jungfrau oznacza też dziewicę. Das Sternzeichen Jungfrau. Das Sternzeichen Jungfrau wird als klug, exakt und offen beschrieben. Ten znak zodiaku panna jest opisywany jako mądry, dokładny i otwarty.
Das Sternzeichen Jungfrau wird als klug, exakt und offen beschrieben. Sie finden für jedes Problem eine Lösung und sind stets hilfsbereit. Panny są zawsze pomocne i znajdują rozwiązanie dla każdego problemu. Sie finden für jedes Problem eine Lösung und sind stets hilfsbereit. Kolejny znak zodiaku, znak zodiaku mojego męża, czyli waga. Waage. Zobaczmy, cóż to gwiazdy o nim mówią. Die Waage ist besonders einfühlsam. Wenn jemand für Gerechtigkeit kämpft, dann die Waage. Wagi są szczególnie empatyczne i jeśli ktoś walczy o sprawiedliwość, to jest to właśnie waga. Die Waage ist besonders einfühlsam. Wenn jemand für Gerechtigkeit kämpft, dann die Waage. Następnie bardzo ciekawy znak zodiaku, bardzo specyficzny, czyli Skorpion. Der Skorpion. Im Sternzeichen Skorpion Geborene sind individualistisch. Es gibt fast nichts, was er halbherzig tut. Osoby urodzone w tym właśnie znaku zodiaku są indywidualistami i nie ma prawie nic, co robiłyby na pół gwizdka. Im Sternzeichen Skorpion Geborene sind individualistisch. Es gibt fast nichts, was er halbherzig tut. Kolejny znak zodiaku Schütze, czyli strzelec, Schütze. Die guten Eigenschaften: Schützen sind neugierig und lieben es, exotische Länder zu bereisen, um Menschen und andere Kulturen kennenzulernen. Osoby spod znaku zodiaku Strzelec są ciekawe i kochają zwiedzać egzotyczne kraje, by poznawać ludzi i inne kultury. Schützen sind neugierig und lieben es, exotische Länder zu bereisen, um Menschen und andere Kulturen kennenzulernen. Sie sind glücklich in Gesellschaft, aber auch mit sich allein. Są szczęśliwe w towarzystwie, ale też same ze sobą. Sie sind glücklich in Gesellschaft, aber auch mit sich allein. Ostatni znak zodiaku Steinbock, czyli koziorożec. Das Sternzeichen Steinbock gilt in seinen Eigenschaften als besonders ehrgeizig und anspruchsvoll. Strzelec w swoich cechach charakteru uchodzi za szczególnie ambitnego i wymagającego. Das Sternzeichen Steinbock gilt in seinen Eigenschaften als besonders ehrgeizig und anspruchsvoll. Sie sind zielstrebig und ambitioniert. Są one bardzo zorientowane na osiągnięcie celu i ambitne. Steinböcke sind besonders verlässlich. Osoby spod znaku zodiaku Strzelec są szczególnie rzetelne. Verlässlich to właśnie rzetelny. Powtórzmy sobie teraz znaki zodiaku. Baran, Widder.
Byk, Stier. Bliźniak, Zwillinge. Rak, Krebs. Lew, Löwe. Panna, Jungfrau. Waga, Waage. Skorpion, Skorpion. Strzelec, Schütze. Koziorożec, Steinbock. Wodnik, Wassermann. Ryby, Fische. A teraz ja wypowiem, jak to bywa w naszej powtórce, kilka polskich słów, oczywiście znaków zodiaku. Ty musisz je przetłumaczyć. Byk, Stier. Rak, Krebs. Panna, Jungfrau. Strzelec, Schütze. Wodnik, Wassermann. Ryby, Fische. Świetnie. Mam nadzieję, że ten odcinek Ci się podobał i zachęcam Cię do czytania horoskopu w języku niemieckim. Ja zawsze bardzo to lubię, ponieważ w każdym języku zresztą, którego się uczę, bo są tam bardzo takie życiowe słówka, też takie dotyczące codzienności, pieniądze, miłość, osiąganie zamierzeń naszych, więc słownictwo tam zazwyczaj jest bardzo proste i życiowe. Dziękuję Tobie za wysłuchanie tego odcinka i cóż, mam nadzieję, że słyszymy się już niebawem i że teraz ta przerwa nie będzie półroczna.